Widać, że inwestorzy i krajowi, i międzynarodowi no nie patrzą tylko i wyłącznie na retorykę rządu i obietnice wyborcze, a teraz już ich brak, tylko na rzeczywiste działania rządu, które mają sprzyjać zarówno rynkowi pracy, jak i inwestorom. I jak widać, tego zaufania inwestorów do obecnego rządu nie ma. No, Poczta Polska jest tutaj najlepszym przykładem, że myśmy przez te wszystkie lata naszych rządów potrafili utrzymać tą instytucję jako Pocztę Polską w 100% należącą do Skarbu Państwa. Wiemy, że 9 lat temu były przymiarki do znacznych ograniczeń, a nawet likwidacji. I mówiło się wówczas, że płot przyszłą inwestycję niemieckiej poczty. No widać, że teraz to będzie realizowane i nie ma ochrony dla Poczty Polskiej, a tam bez środków zarówno krajowych, jak i zagranicznych nie uda się utrzymać.
Zanadto i odnoszenie się ze swoimi, że tak powiem, orientacjami i ekscesami publicznymi
Ale innym zarzuca jakieś paskudne rzeczy.
jest kompletny bez sensu. Tego typu dyskusja po prostu wystawia sam sobie świadectwo. W związku z tym
Ale wam też, ministrze, to nie jest sam sobie, on jest z jakiegoś obozu. On jest z Koalicji Polskiej.
nam w jakimś sensie też jest to odcięcie, ale oczekuję od prezesa, że
Więc ty od tamtego dnia?
I tamta będzie czysta.
Dlaczego oskarżyłaś Inbar? Bałam się przyznać. Ona pierwsza przyszła mi do głowy.